Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z pierwszego listu świętego Jana. Najmilsi, taka jest nowina, którą usłyszeliśmy od początku, że mamy się wzajemnie miłować. Nie tak jak Kain, który pochodził od złego i zabił swego brata. A czemu go zabił? Ponieważ czyny jego były złe, brata zaś sprawiedliwe. Nie dziwcie się, bracia, jeśli świat was nienawidzi. My wiemy, że przeszliśmy ze śmierci do życia, bo miłujemy braci. Kto zaś nie miłuje, trwa w śmierci. Każdy, kto nienawidzi swego brata, jest zabójcą, a wiecie, że żaden zabójca nie nosi w sobie życia wiecznego. Po tym poznaliśmy miłość, że Chrystus oddał za nas życie swoje. My także winniśmy oddać życie za braci. Jeśli by ktoś posiadał na świecie majątek i wiedział, że brat jego cierpi niedostatek, a zamknął przed nim swe serce, jak może trwać w miłości Boga? Dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Po tym poznamy, że jesteśmy z prawdy i uspokoimy przed nim nasze serca. A jeśli serce oskarża nas, to przecież Bóg jest większy niż nasze serce i zna wszystko. Umiłowani, jeśli serce nas nie oskarża, to mamy ufność wobec Boga. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Święty Jan dzisiaj wjeżdża nam na ambicje, mówi: bracia, nie miłujcie słowem i językiem, ale czynem i prawdą. To znaczy, że mamy być nie tylko mocni w gębie jako chrześcijanie, jako uczniowie Chrystusa, ale przede wszystkim mamy świadczyć o naszej wierze czynami i prawdą, w jakiej żyjemy. A co to znaczy? To znaczy, że nawet te najtrudniejsze rzeczy związane z nauczaniem Jezusa mamy wprowadzać w czyn. Mamy udowodnić, że wierzymy Jezusowi i postępujemy za Jego słowem. A dzisiaj słyszymy od świętego Jana ponowną naukę, przypomnienie o miłości bliźniego. Ale w jakim kontekście? Chyba w najtrudniejszym. Bo mówi tak. Każdy, kto nienawidzi swego brata, jest zabójcą, a wiecie, że żaden zabójca nie nosi w sobie życia wiecznego. Nienawiść.
Tak często rodzi się dzisiaj w naszych sercach, zwłaszcza jeżeli mamy bardzo podzielone społeczeństwo. Mamy grupy ludzi, których możemy nienawidzić, albo ktoś już może nas nakręcić, czy to media, czy sami się nakręcamy, czy inni nas nakręcają, inni nakręceni nienawiścią. Nienawiść budzi nienawiść. To jest taka normalna reakcja między ludźmi. Jeżeli ktoś mnie rani, jeżeli ktoś mnie nienawidzi, to automatycznie ta nienawiść mnie dotyka i chcę jakoś odpłacić sprawiedliwie, czyli też nienawiścią. A jednak Chrystus mówi, że nie tędy droga. I święty Jan nam o tym przypomina. Mówi tak, jeżeli nienawidzisz swojego brata, jeżeli nienawidzisz drugiego człowieka, to jesteś zabójcą. Dlaczego? Bo zabiłeś go w swoim sercu. Nie dopuścisz go, nie dasz mu drugiej szansy. Zaciąłeś się i nawet jeśli by się zmienił, to nie. Ty już go zabiłeś w swoim sercu. Dla ciebie już przepadł. Ile jest takich relacji? Może w naszej rodzinie mamy kogoś takiego. Może w polityce, może w naszym społeczeństwie. Może ktoś inny. Czy jest ktoś, kogo zabiliśmy w swoim sercu? Jeżeli tak, to musimy się z tego nawrócić. I nie mówić pięknymi słówkami, nie miłować słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Co to znaczy? To nie znaczy, że mamy wszystkich lubić, bo tego się nie da. Ale chodzi o to, że mamy być zawsze otwarci na takiego człowieka i nie dać nienawiści wsiąknąć w nasze serce. Ktoś nas może nienawidzić, ale ta nienawiść ma po nas spływać, a nie wsiąkać. Tym się różnią uczniowie Chrystusa w tym świecie, że to są ci, którzy zawsze są otwarci na drugiego, którzy nie umacniają nienawiści i bunkrowania się na swoich okopanych pozycjach. Bo wielu ludzi dzisiaj w swojej nienawiści się okopało i rzuca tylko kamieniami, może trafi tego drugiego. My, jako uczniowie Chrystusa, mamy się poświęcić dla bliźniego. Po tym poznaliśmy miłość, że Chrystus oddał za nas życie swoje. My także winniśmy oddać życie za braci. Nie tylko za tych, których kochamy, bo Jezus nie umierał tylko za tych, których kochamy, ale właśnie zwłaszcza wtedy, kiedy kogoś mamy pokusę nienawidzić, ale właśnie tego nie zrobimy dla niego samego. Dlatego, żeby oczywiście nasze serce nie było przesiąknięte nienawiścią, ale też, żeby być dla tego drugiego człowieka innym, nie płacić mu tą samą kartą. Tylko miłość jest w stanie zmienić nienawiść. Może czasami to będzie długo trwało. Może czasami będziemy umierać i nie będziemy widzieć efektów, tak jak Chrystus umierał za tych, którzy go krzyżowali też. I okazuje się, że i tak odniósł zwycięstwo.
Mamy umierać dla braci, też tych, których nienawidzimy, właśnie przez to, że nie będzie to miłe dla nas, ale nie zablokujemy się na nich. I zawsze będzie droga do dialogu, do porozumienia z nimi. Dlatego nie blokujmy się w naszej nienawiści, nie nakręcajmy się, bo to nie jest Chrystusowe. Nie będziemy mieli wtedy życia w sobie, życia wiecznego, czyli życia Jezusa Chrystusa. Będzie tylko doczesność, a nie o to chyba nam wszystkim chodzi.